Przyjechało sporo nowości i właśnie biegnę Wam je pokazać. No i mamy rozpakowane ten nowy towar. Pierwszym nowym towarem, który Wam chciałem pokazać, to jest taka podstawa. To jest podstawa o długości pięćset milimetrów, czyli pięćdziesiąt centymetrów, jakby ktoś nie umiał przeliczać. Normalnie, standardowo były do tej pory dostępne w sprzedaży czterdziestki i sześćdziesiątki, no i metrówki. Teraz mamy taką pięćdziesiątkę. Różnica jest jaka? Ona jest, zobaczcie, troszeczkę niższa, bo normalnie mają bodajże piętnaście centymetrów, ta ma dziewięć centymetrów wysokości, jak dobrze pamiętam. I ona jest też nieco węższa, natomiast no, moim zdaniem towar jest mega spoko, tym bardziej, że on będzie po prostu wychodził tanio, taniej cenowo, więc jeżeli stawiacie gdzieś na balkonie, to ja myślę, że to jest zajebiste rozwiązanie. Zobaczcie, jak się prezentuje leżąc. Do tego w standardzie dostajemy cztery poziomice, żeby sobie to odpowiednio wypoziomować. No i oczywiście śruby, żeby urządzenie skręcić z tą podstawą. Druga super nowość to jest podstawa tego typu, dużo krótsza niż te wcześniej wymieniane. To ma piętnaście centymetrów. Wysokościowo nie pamiętam, ale tak wygląda na jakieś dziesięć, szerokościowo też piętnaście centymetrów. Bardzo fajne. W środku jest stosunkowo puste, dzięki temu jest lekkie, ale ma być też ponoć wytrzymałe na warunki atmosferyczne. To sprzedajemy na sztuki, więc możecie kupić jedną, dwie, trzy i tak dalej. Do czego to możemy wykorzystać? Na przykład na czterech takich możemy postawić sobie klimatyzator gdzieś na dachu czy na balkonie, ale również bardzo często jest to brane na przykład po to, żeby instalacja przykładowo idąc po dachu nie szła właśnie po dachu, żeby ona sobie na tym dachu nie leżała, tylko za pomocą czegoś takiego po prostu wkładamy sobie tutaj jakąś szpilkę i mamy dzięki temu podniesione, tak, że ta instalacja sobie idzie lekko, powiedzmy, w powietrzu. Mamy też inne nowości. Jest to przykładowo taca ociekowa, jaką widzicie tutaj, z przewodami, dlatego że jest to taca ogrzewana. W związku z tym skropliny, które będą Wam tutaj spływały, będą, no właśnie, nie zamarzały, tylko spływały bezpośrednio tutaj, czyli do odpływu. No i ten odpływ, zobaczcie z tej strony, możecie sobie podłączyć pod jakiś tam Wasz wąż, pod jakąś rurkę, żeby tą wodę skutecznie odprowadzić. O tyle spoko produkt, że jest stosunkowo tani. Teraz nie pamiętam, ale gdzieś między dwieście a trzysta złotych. Wszystkie nowości oczywiście macie link na dole w opisie. No i mamy też tutaj inne tace. Już nie będę ich wyjmował, bo no taca jak taca ociekowa. W trzech rozmiarach są. Duża zaleta, przewaga nad tymi, które do tej pory